W gminie Gaszowice już tradycyjnie w Niedzielę Palmową odbył się pokaz regionalnych potraw wielkanocnych przygotowanych przez koła gospodyń wiejskich z terenu gminy i zaprzyjaźnionych Jejkowic. Można było skosztować żurku, mazurków, bab wielkanocnych i innych specjałów z suto zastawionych stołów, a także nauczyć się, jak zdobić wielkanocne pisanki.
Panowie, nasi parlamentarzyści i samorządowcy przekazali mi głos, żeby złożyć wszystkim wam tutaj obecnym i paniom, które dzisiaj zorganizowały tą imprezę, i wszystkim mieszkańcom naszej gminy i wszystkim gościom złożyć życzenia świąteczne, aby te nadchodzące święta były świętami spokojnymi, a zmartwychwstały Chrystus zagościł w każdym domu, żeby nadchodzące dni, nadchodzące miesiące były tak szczęśliwe po zmartwychwstaniu Chrystusa. Życzymy Państwu wszystkiego, wszystkiego najlepszego.